Czy w obcisłych rzeczach się dobrze wygląda?
Sprawdźmy.
Bo mamy takie czasem przeświadczenie, że przemęczę się, żeby dobrze wyglądać. A czy to jest rzeczywiście dobrze? To jest modnie?
No nie jest to dobre ani wizualnie dla sylwetki, ani tak jak pani doktor tutaj wspomniała, też dla zdrowia, dlatego że właśnie tutaj na modelce też możemy zobaczyć, że nawet zwykły t-shirt, kiedy jest za bardzo dopasowany, on nie wygląda dobrze, tak samo jak spodnie. I taki zestaw, taka stylizacja nie wspiera ani sylwetki, bo sylwetka nie wygląda wtedy dobrze.
No modelka ma przepiękną sylwetkę, więc może właśnie chce ją podkreślić takimi ubraniami.
Tak, ma piękną sylwetkę, natomiast jeśli te ubrania byłyby jeden rozmiar większe, już by było więcej dynamiki, wizualnie lepiej by się prezentowała cała stylizacja, cały też zestaw. A tak najczęściej jest, że kiedy właśnie obserwuję kobiety i mają wybór pomiędzy mniejszym a większym rozmiarem, to bardzo cieszą się wtedy, kiedy wcisnęłam się w ten mniejszy rozmiar. Natomiast tak naprawdę wciskają nas w ten mniejszy rozmiar często przekonania, bo sobie myślimy, a fajnie wcisnęłam się w ten mniejszy rozmiar, to na pewno lepiej będę wyglądała. Natomiast no, nie jest zawsze tak, jakbyśmy chciały właśnie z tym mniejszym rozmiarem, a często właśnie tak nie jest.